Siemaneczko, to ja DARWINEQ, a w dzisiejszym odcinku zrobię dla, zrobię dla Was specjalnie recenzję magazynu lego ninjago Legacy. Jest to numer czwarty na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jest to wydanie specjalne i ten magazyn jest trochę przełomem, bo dostajemy tutaj takie oto metalowe pudełeczko, lecz niestety cena czterdzieści złotych bez grosza nie jest dobrą ceną. Trochę się boję o ten magazyn, że może się szybko skończyć, jak nie będzie miał dobrych dodatków, bo jednak cena czterdzieści złotych jest dość wygórowana na to, co dostajemy w środku. Więc bez przedłużania otworzę to. Mamy tutaj już nasz magazyn. Pozwólcie, że wyjmę sobie tą kartę limitowaną. Oj, troszkę się wygięła. Okej, tak się ona prezentuje. Złoty smok Zane. No, całkiem ładna, z ładną figurką. Ale zajrzyjmy do samego magazynu. Chociaż może najpierw tylko odczepię to dziwne pudełeczko. No, ładnie się prezentuje. Widzicie, limitowana edycja. Odłożę je na bok. I zabierzmy się za gazetkę. Zajrzyjmy do magazynu. Znajdziemy, o, stwórz własnego ninja, czyli coś ciekawego. Dalej mamy tutaj spis treści. Okej. Komiks do lasu. Jest on od, z tego Ninjago Core. Reklama magazynu z Venomem. Bardzo fajne temacki, więc na pewno będzie kupowany. I tylko w ciszy. Okej, dalej mamy tutaj dalszą część komiksu. Kościanego mecha tutaj nawet mamy, więc ciekawie. Mamy plakat, który pozwólcie, że sobie wyrwę i zaraz wam pokażę. Zapoluj na łowców smoków i przebiegły wojownik szkielet. Mamy tutaj pocztę z rysunkami. Okej, wygląda to ciekawie. Dziękujemy za fantastyczną pracę. Starcie z Garmadonem. Mm, to są prace z pierwszego wydania. Okej, ciekawie. No, złap te szkielety, czyli kolejna gra, tak? Info, misja.
Wszystko o zbroi. Spoko. W Ninjago City. Galeria Łotrów. Wycieczka w przestworzach. Okej, jako misję. Kolejna misja, wspaniałe labirynty. Zapowiedź kolejnego numeru w następnym numerze czternastego września. Kość, kości uderzą o skały, czyli Rycerz Szkielet kontra Kol. Okej. Tak skomentuję ten magazyn. Jakby Rycerz Szkielet jest bardzo dobrą figurką. Kol niekoniecznie. No i chyba tyle z tych ciekawszych rzeczy. O, też jest reklama serii Lego Dreams. Naprawdę świetne seciki, szczególnie ten, ten, ten i ten. Ten jakiś taki średni jest. I dobra. Mamy jeszcze A T T E, magaz-, e, magazyn, w sensie reklamę. Przejdźmy do samego dodatku. Mamy tą dziwną puchę. Się ją postaram otworzyć. Tu jest taśma. Trochę to zajmie. Taśma jest zdjęta, lecz mam tutaj wgniecenie w tej puszce, co mi się bardzo nie podoba. Nie wiem, ja raczej tego nie zrobiłem, to musiało być już tak wcześniej. W ogóle ta pucha taka trochę dziwna, ale dobra. Ojejku, ostrość tu mnie nie złapała. Okej. Ciekawie się ściąga to pudełko. I mamy elementy, więc ja składam. Mamy zbudowane figureczki. Raczej je znacie. Tak się prezentuje Lloyd. Tak na drugi na plecach. Tak się prezentuje pierwsza twarz i druga twarz. I maska. No, bardzo popularna figureczka. Dostajemy też tutaj wojownika szkieleta, który nie ukrywajmy się, każdy kto kupuje ten magazyn, to oprócz puszki to chyba dla niego. Ma naprawdę bardzo szczegółowe nadruki. Z tyłu naramiennik, broń. Twarz też jest bardzo fajna. I tak samo to jego jakby uszy. Yy, od razu wam mówię, że tego magazynu nie będzie na prasówce, lecz będzie tutaj. Moja ocena to jest jakieś siedem na dziesięć. Puszeczka jest mocno średniawa, a yy, dodatki są też nie najlepsze, więc siódemeczka ode mnie. Ja już kończę. Pa!